Nie wiem, widzowie, czy widzicie, ale moja młodsza siostra właśnie wyruszyła sobie na wyprawę. I oczywiście mamy wolną chatę i wolną rękę, dlatego, widzowie, w dzisiejszym odcinku pójdziemy do jej domku i spędzimy dwadzieścia cztery godziny pod jej łóżkiem. Także będzie świetny odcinek, zostawcie łapkę, subskrypcję, ponieważ to jest bardzo ważne, a ja już się tutaj przygotowuję, widzowie, do y, całego tej ruchu. Dobra, więc tak, o, takie rzeczy potrzebujemy, wydaje mi się, że to będzie git. Y, szybko tam musimy pójść, ponieważ nie wiem, ile jej to zejdzie, nie wiem, gdzie ona też, gdzie ona chyba pójdzie tam, nie wiem, mówiła mi, że ona chce iść pozbierać drewno, także pewnie e, chwilę jej nie będzie, no ale niezbyt długo, więc mamy bardzo mało czasu. To jest jej łóżko, więc widzowie, szybko pod jej łóżkiem kminimy takie miejscówę, szybko, dobra, widzowie, mamy mało czasu, mało czasu, mało czasu, dobra, coś takiego, co nie? Wiadomo, okej. E, I teraz tak, musimy to troszeczkę rozbudować tutaj, to jest nasza miejscówa i wypadałoby to zrobić z drewna całe. Już Wam mówię dlaczego. Z drewna, ponieważ e, drewno się tak nie, nie rzuca w oczy i jak to będzie drewniane, to to się właśnie nie będzie <laughs> rzucało w oczy. Nie wiem, czy rozumiecie, mam nadzieję, że tak. Dobra, więc tak, y, robimy to tutaj. Mm, tutaj też to musimy, mam nadzieję, że go nie zauważy. Dobra, najwyżej to zauważy, trudno. Robimy tak. E, tutaj również musimy zrobić coś takiego, ok. I zrobimy tu jakieś wyjście. Tylko gdzie, widzowie, to też trzeba dobrze przekminić. Czy tutaj gdzieś będzie ok wyjście? Czekajcie, bo ja tutaj nie wiem za bardzo, jak to wygląda. Okej, w ten sposób. O nie, jest noc, ona może zaraz wrócić. Dobra, wydaje mi się, że tutaj wyjście byłoby w porządku. To zróbmy gdzieś tutaj, w ten sposób. I czekajcie, ja tutaj zrobię nawet crafting, zrobię tutaj wszystko. Będziemy mieć tutaj, widzowie, dosłownie wszystko. Ten crafting dajmy sobie może tutaj i może tego nie zauważę z jakiegoś powodu, nie wiem. I szybko, widzowie, róbmy drabinki, bo naprawdę mamy mega mało czasu. Okej. Okej, mamy drabinkę, dobra, i tędy sobie, słuchajcie, dajemy wyjście. I ono jest takie raczej niezauważalne, ale to jest zauważalne, widzowie. Więc musimy coś z tym zrobić. Musimy dać tutaj dużo kwiatków, żeby to nie było takie rzucane. Dobra, wydaje mi się, że, że ona tego nie zauważy, jak stąd przyjdzie. Nie powinna zauważyć tego craftingu. Najwyżej możemy dać tutaj, widzowie... O, dobra, teraz to już w ogóle się nie skapnie, że tutaj cokolwiek jest. Świetnie, tutaj, słuchajcie, wchodzimy. E, musimy niestety dać nad sobą takie coś i no nie wiem, co mam zrobić z, tor z pochodniami. Raczej nie możemy, widzowie, tej pochodni postawić, bo będzie przypał. Dobra, czekajcie, jak to zrobić? Yy, tutaj musimy zrobić coś takiego. W ogóle tutaj coś w tym stylu. Dobra, i mamy teraz tutaj wejście idealne, widzowie, żeby ją poglądać. Myślę, że wszystko jest gotowe, widzowie, naprawdę zarąbiście. Tutaj tego raczej też nie zauważy. Dobra, ja tutaj szybko wpadam na shift, okej. Mam nadzieję, że jest git i że to, to serio nie jest za bardzo widoczne. W sumie nie sprawdziłam, jak to się, czy to się nie rzuca to czasem w oczy z drugiej strony, ale mam nadzieję, że się nie rzuca. Dobra, jest dobrze, nie będę tutaj świecić niż... Jezus, wraca, ale się wystraszyłam.
Ale się wystraszyłam. Dobrze, że widzowie teraz nie wyszła, bo chciałam wyjść. Dobra, musimy bardzo, bardzo uważać. Okej, jest tam. Mam nadzieję, że serio nie rzucam się jakoś bardzo w oczy. A, jest tu! Widzę ją, widzę ją, widzę. Co? Ona ma diamenty? Skąd ona ma diamenty teraz, widzowie? Jak to się stało? O kurde. Dobra, widzowie, musimy być cicho i ostrożni, musimy być bardzo. Jakim cudem ona ma diaksy w ogóle? What? Ja cię kręcę. Dobra, ona tutaj coś widzę, że postawia. Najgorsze to, że musimy cały czas na shifcie być. Ej, ona tutaj coś miała, ale nie widzę, co to jest. Eee, to jest jakiś... Co to jest? Barwnik? Jakieś niebieskie coś, tak? Chyba, chyba tak. Dobra, nie wiem, widzowie, nie widzę. Jestem bardzo słabą, mam tutaj niestety widoczność. Więc nie jest tak łatwo. Co ona tam wkłada do tych skrzynek? Nic nie widzę. Dobra, czekajcie, zaraz coś kopię. Ej, coś w, do, w, w dół coś kopie. Słyszeliście to? Dobra, oj, coś tam wypadło. Ej, ona gdzieś schodzi. Dobra, ryzyk fizyk. Szybko zrobimy tak, żeby widzieć, co ona tam robi. Dobra, na wszelki wypadek. Ej, ona coś, coś tam dała. Ale nie widziałam totalnie nic, ale trudne, widzowie to... O kurde. Dobra, czekajcie, bo ona jest tak blisko. Ej, ona jest dosłownie na wyciągnięcie mojej ręki. Ej, nie mogę mieć nic ze sobą. Czekajcie, czy jestem w miarę nie rzucająca się w oczy? Mam nadzieję, że tak. Dobra, po-, powinnam się przebrać za drewno, wtedy byłoby łatwiej. I dobra, ona tam coś robi, ona tam coś... Kurde, no naprawdę mam mega słabą widoczność. Znowu coś kopię. Może ja tak posłucham głosem. Hm. Wiecie co, niestety nie, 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 nie da się nic posłuchać, co tam ona tam, minecraftowe dźwięki są mega ciche. Dobra, w każdym razie ma siekierkę i ona tam chyba coś zakopała, ale nie jestem pewna, to było trochę dziwne. O kurde. Widzieliście to? Ona prawie, prawie, że się tutaj popatrzyła i ona tam dała żelazne drzwi. Co ona tam robi? Kurde, ja bym chciała jakoś tak więcej zobaczyć, ale to jest niebezpieczne to, co robię. Dobra, mam nadzieję, że ona tego jakoś bardzo... Słyszeliście to? Co tam? Dobra, tędy nie widać. Kurde, jak to zrobić, żeby... To było mega bliskie. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że mnie nie widziała. Okej, okej, dobra, poszła gdzieś. Dobra, skomentu-, mamy, mamy chwilę, żeby wejść tam, zobaczyć, o co to jest. Mam nadzieję, że tutaj nie wejdzie przez chwilę. O kurde, ona idzie z drugiej strony. Ja pierdzielę. Dobra. Mam nadzieję, że ona tego nie zauważy. Tam coś jest. Oby nie weszła na chwilę. Niech ona tutaj na razie nie wchodzi, proszę. Dobra, ej, tutaj jest jakaś... Dobra, szybko wchodzimy. I zrobiła jako, jakiś... Okej, ma trzy diamenty. Szybko wychodzimy. Szybko. Dobra, zdążyliśmy. Widzowie, to była ale akcja. Widzieliście to? Ona to było tyle, widzowie, żeby ona mnie zabrała. Ale akcja to było niesamowite. Bije się teraz jakimś zombiakiem, ale porąbane. <laughs> Okej, jest noc w ogóle, to może zaraz spać, spać pójdzie. Dobra, bo powinniśmy stąd chyba wyjść. Idzie tutaj, idzie tutaj. Dobra, musimy bardzo być cicho i uważać. Co ona robi?
Okej. Już myślałam, że ona tam znowu pójdzie do tego miejsca. Ciekawe, czy ona tam znowu pójdzie i coś tam da. Albo coś tam ten. Nie wiem, kurde, po co ona ma takie rzeczy? To jest niesamowite, widzę, jestem w szoku. Dobra, w każdym razie. Okej, jest tam Eliska. No nie widzę, co tutaj robi stąd. Kurde, bardzo ciężko tu jest. Ale czy ona tutaj mogła to... W sumie nie mogła tego zobaczyć, że to zdałam, za, zrobiłam dirt, ona w życiu by tego nie zauważyła. Dobra, widzowie, mam trzy I Q czasami. Wybaczcie, widzowie, za to. Ale dobra, jest znowu w domku. I coś ma... Co to jest? Co ona ze sobą wzięła? Królika? Ona wzięła królika ze sobą? Okej, nie skomentuję tego nawet. Spoko, jak kto woli. No jeżeli lubi króliki, no to... That's fine, widzowie, that's fine. To, that's okay. Okej, ona się tam bawi, tańczy z tym królikiem. No przecież ona to powinna spać już dawno, halo, kurde, zawsze po dobranocce jest. Ona tam się, kurde, tancuje z tym, o kurde, królikiem. Dobra, na całe szczęście mnie nie widziała. Idzie spać? Idzie spać, poszła spać. Dobra, widzowie, mamy teraz szansę. Uwaga, teraz cicho, bo ona śpi. Zrobimy jej pranka, czekajcie. Okej, śpi tutaj, dobra, jest ten królik, czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. E, zabunkrujemy jej drzwi i okej, zrobimy, że ten królik tutaj coś zrobił, dobra. Wow, kurde! Ona zaraz się obudzi na pewno! Weszłam na nią przez przypadek. Ale debil, dobra, jestem sobie... Wstała, wstała, to było oczywiste, że ona wstanie, widzę, po takim czymś. To było oczywiste, że ona wstanie, że ja po niej chodziła, ona to usłyszała, ja pierniczę, dobra. A ten królik ona nie zauważyła. Ja nie widzę, dobra. Już myślałam. Okej. No mamy mindfucka trochę. Okej, idziemy widzowie do domu. Idziemy do domu, czekajcie, czekajcie. Po cichu, po cichu, po cichu. Dobra, robimy tak i ulatniamy się stąd, widzowie, ulatniamy się stąd. Dobra. Kurde, jak stąd przejść teraz, tak, żeby mnie nie zauważyła. Najgorzej. Jest ciężko. Dobra, czekajcie, pójdziemy tędy. Mam nadzieję, że ona nie, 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 nie skapła się jeszcze. O! Dobra, ona się tam chyba bije. Czekajcie, zrobimy tak. Zaś tam schodzi. Słyszeliście to, widzowie? Ona zaś tam zeszła. Czekajcie, my pójdziemy do mnie do domu, żeby to było takie safe w miarę. Mam nadzieję, że ona mnie zauważy zaraz. Czekajcie. Będziemy tutaj w domu, wiecie, poudajemy, że coś robimy. Nie wiem, że bijemy się z zombie na przykład, żeby ona myślała, że no, że to nic, że co złego to nie ja, wiecie o co chodzi, no nie? Dobra, dobra, to jakieś zombiaki idą, kolejny zombiak. No, czy ona może na mnie popatrzy? O, dobra, jest, dobra. Mam nadzieję, że na pewno to widzi. Okej, wie, widziała to, widziała to, dobra, zarąbiście. Okej, dobra, jak tam stoi się cieszy, okej. Niech tam będzie, dobra. Jest zarobiście. I teraz tak, oczywiście wracamy do domu, dajemy, że sobie odkładamy rzeczy czy coś, totalnie luz, okej. I teraz oczywiście musimy tam wrócić.
Tylko jak? Bo ja bym chciała zobaczyć, bo ona tam znowu była na tym dole. Ja bym chciała tam wejść i spróbować. Czekajcie, ona nie może mnie teraz zauważyć. Dobra, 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 jest tam na dole, zarąbiście. Dobrze się składa. Szybko naokoło ten domek, okej. I gdzie to było? To było tutaj, widzowie. Okej. I zjeżdżamy na dół. Dobra, jesteśmy, widzowie. I teraz tak, schodzimy tam do jej domu i ona tam jest, siedzi tam, kurde, w tym czymś. Dobra, czy ja ją mogę... Kurde, mogę ją spróbować jakoś wybawić, wywa, wy, wywa, wywabić stamtąd się napisać na przykład ej Eliza, chodź ze mną gdzieś, czy coś, wiecie o co chodzi, nie? Ale to może być trochę niebezpieczne, więc może jednak nie. Tym bardziej, że nie mogę puścić shifta, ale dobra. E, co ona tam robi? Co ona tam kmini? Czekajcie, jakbyśmy się teraz położyli w tym łóżku, ona byłaby w szoku. Dobra, ona by się mega wystraszyła. Okej, coś tam robi. W ogóle wstaje dzień, to może gdzieś zaraz pójdzie. Znowu ma siekierę w ręce, to może widzowie pójdzie e, zbierać drewno. Tak jak przed chwilą. Ja też tam się pokręciłam, więc bardzo dobrze. Mhm, ona tam coś znowu kmini, widzowie. Ona tam coś daje znowu. Dobra, otwórzmy to, żeby... Dała tam chyba karpet? W sensie tak jak się nazywa, dywan. Chyba tam dała dywan, nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje, widzowie. Ale to jest straszne. Ej, co ona robi w dynie? Co ona robi, widzowie? Ona jest jakaś mega dziwna, ja nie wiem. Z kim ja żyję? I tutaj ten zajączek sobie hasa. Dobra, kurde, jak, co ona tam kmini? Dobra, czy ona wychodzi? Ona chyba wychodzi, dobra. I dobrze, wychodź, Eliza, nie wracaj tu. No wyszła, nie? Idzie do mnie do domku chyba, o kurde. Ej, dobra, da to i nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie to było? To było tutaj? Po co tutaj to dała niby? Jest coś pod tymi dywanami? Nie, nic tutaj nie ma, widzowie. Dobra, czekajcie, gdzie to było? Ja nie pamiętam, w jakim miejscu to było to wejście. O kurde, o kurde, mamy mało czasu. Co? Jak ona to, gdzie ona to zrobiła? Ej, ja nie, nie, nie mam pojęcia, naprawdę. Tu? Ej, nie, nie, ja nie wiem po prostu. Dobra, widzowie, spadamy szybko tu. O nie, nie wejdę, nie wejdę, nie wejdę, dobra, nie zdążę, szybko. Dobra, okej, bo to już wraca. Nie zdążyłam tam, nie wiem, gdzie jest to wejście, widzowie, najgorzej. Dobra, musimy stąd iść, to chyba koniec naszego planu. Już minęło dwadzieścia cztery minecraftowe godziny, więc możemy, widzowie, opuścić to miejsce, ona tam schodzi. No, ona tam zeszła, no kurde, mnie tam tak kusi wejść, tak mnie tam kusi wejść. To jest niemożliwe, naprawdę. Dobra, próbujemy, znowu, słuchajcie, wyszła. Czekajcie. Ona wyszła. O, zostawiła otwarte. Dobra. No, jak ona zostawiła otwarte, to tutaj wróci. Co moja siostra... Co z nią jest nie tak? Że moją siostrą coś opętało. Z nią jest coś nie tak. Dobra, ja idę stąd. Koniec, wystarczy mi dowodów. Zdecydowanie jest dziwna. O kurde, ale jest blisko. Prawie zostaliśmy odkryci. Dobra, czekajcie, wychodzimy stąd. Okej. Safe, jesteśmy bezpieczni. Okej. Słuchajcie, nasza misja przebiegła jak najbardziej pomyślnie.